Z totalitaryzmami, z komunizmem również, z czerwonymi flagami.
Będzie z totalitaryzmami. Znaczy, czerwone flagi nie są totalitaryzmem. Znaczy, czerwone flagi to jest symbol Polskiej Partii Socjalistycznej, to jest Daszyński, jedna z osób, które wywalczyły Polsce.
Czyli Partia Razem chodzą z czerwonymi flagami.
Partia Razem, jak zresztą widać chyba w tle, ma fioletowe flagi. W związku z czym nasz kolor to kolor fioletu, ale ja osobiście nie mam problemu z czerwoną flagą. Znaczy to, z czym mam problem, to jest sierp i młot i to nigdy nie pojawia się u nas na demonstracjach. Odmawiamy uczestnictwa.
Ale Adrian Zandberg występował w koszulkach z Marksem bodajże, tak?
No, Marks jest filozofem, to jest człowiek, który zauważył w swoich czasach ogromne nierówności społeczne i który zaczął o nich mówić. To znaczy nie mielibyśmy tak naprawdę 8 godzin pracy, nie mielibyśmy związków zawodowych, nie mielibyśmy całej tej walki pracowniczej, która pozwoliła ucywilizować sytuację pracowników, nie mielibyśmy zakazu pracy dzieci, ograniczenia pracy kobiet w ciąży, gdyby nie zauważono właśnie tych różnic pomiędzy tym, jak pracują pracownicy, a jak na tym zarabiają fabrykanci.
A mamy problem.